Idziemy stąd! Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Amnezji. Dobra, zmieniłem ustawienia na trochę niższe, bo jakieś takie straszne widziałem spadki, zauważyłem spadki w tym, no. Teraz, aha, mam sanity trochę niskie. Spadki po prostu w płynności gry. Nie, rozsunę te szuflady, będzie, że... Już to widziałem. Dobra, zapalmy tutaj sobie światełko. I kucnij najlepiej. Ktoś mi poradził, żebym kucał i nie patrzył na zjawiska paranormalne. Wtedy moje sanity będzie na troszeczkę wyższym poziomie i generalnie będzie, no, lepiej. Słuchawki maksymalne, dobra. No i dobra, no to jedziemy, co? Bo już się opierdzielam tutaj minutę w jednym miejscu. Trzeba wreszcie zacząć coś innego robić. Już tutaj nic nie ma takiego ciekawego. Oprócz książek chyba nie. Tutaj coś jeszcze? Jakieś miksturki? Nie. Nie tłukące się miksturki, no powiedziałbym bardzo fajne. Boże, wszystko skrzypi w tym zamku, tak. Wiem, że tutaj dźwięk odgrywa bardzo ważną rolę. Ogólnie w całej amnezji. Okej, czyli tak, tu musimy dać roztwory, jakieś te takie różne dziwne rzeczy związane z Co? Ktoś się drze. Z chemikaliami. No więc, no co, no możemy stąd tylko teraz wyjść i iść w jakieś inne miejsce. Podejrzewam, że chyba wiem, gdzie będę musiał iść. Że to chyba będzie piwniczka winna, ale jeszcze nie wiem, czy akurat dzisiaj do niej pójdziemy, bo się cykam. Ej, bo ja się trochę cykam. Więc na razie nie do piwniczki winnej. Czy ja tu mam jeszcze jakieś... What was that sound? Czy ja tu mam jeszcze jakieś miejsce? Tutaj muszę rozwalić te deski. Don't. Muszę rozwalić te deski. Tutaj co jest? Na przykład archiwum. Nie sądzę, żebym musiał do archiwum pójść. Tutaj jest zamknięte, czyli nie. Ani drgnie. Czy ja stąd nie przyszedłem przypadkiem? Nie. A jakbyśmy sobie do archiwum poszli? I? To też jest ciekawe. Nie, dobra. Do piwniczki winnej. Raz, demon. Nie cykaj się jak panienka. Bądź mężczyzną, staw czoła potworowi. Monsterowi. Monstrum. Tak, staw czoła. Nie, nie, dobra. Bądź mężczyzną.
<laughs> Gra sama chce, żebym tam nie szedł. Okej, no to jednak musimy iść tak jak ja myślałem. Znaczy nie myślałem, teraz myślę. Musimy iść do archiwum jednak. No dobra. Why not? W sumie why not? Teraz gra w ogóle nie spadają mi klatki, bo wcześniej miałem powyżej framerate'u takiego jakbym chciał nagrywać, ale klatki strasznie spadały, nie wiem z jakiego powodu. Dlatego no właśnie. Zmieniłem i teraz powinno być wszystko w porządku. Właśnie nie widzę takich mocnych spadków, więc najwyraźniej jest teraz w porządku. Drzwi zamknęły się za nim i pojął, że już nigdy nie ujrzy tego starego krawca z Berkeley Square. Cześć. <laughs> Oh shit. Co tu jest? Rzadkie książki. Okej. Co my tu mamy? Otwórz tę szufladę. Co to było? No nieważne. Tutaj nic nie ma. Mogę wejść w szuflady, jest bardzo miło. Coś za tym obrazem jest? Nie mogę go przesunąć. Co jest w notatce?
16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum.
Dziękuję ci za przeczytanie. Jeżeli ktoś ogląda PewDie'ego, to już chyba nie muszę mówić, co by teraz Pewdie powiedział. <clears throat> Tak. Ale bądźmy demon, a nie bądźmy Pewdie, więc tak. Tędy teraz. Cześć. Co tu jest? Katalogi. Cześć, halo. O, w miarę jasno. <laughs> Miło, miło. Co my tu jeszcze mamy? Świeca, której nie potrzebuję. Notatka, której na razie też nie potrzebuję. O, tak. O tak. Co tam? Lekki ból głowy. No to już jest z tobą lepiej, Danielu, niż wcześniej, prawda? Wysuń te szuflady. O, krzesiw. Dobra. Ja jeszcze jakoś mocno nie używam tych krzesiw i niczego takiego. Nie ma tutaj nic ciekawego dla mnie.
Oprócz tej notatki, którą za chwilę wezmę. Tutaj nic nie ma, nic nie ma. Dobra, to najpierw notatka. Kontrakt Wilhelma. Aha, to jest krótkie, więc mogę wam to przeczytać. Niniejszym oferuję moje usługi Aleksandrowi, baronowi Brandenburgu. Umowa ta zobowiązuje mnie do służby przez 3 lata, po których odzyskam wolność. Ponadto Aleksander, baron Brandenburgu, poleci mnie pruskiemu dworowi oraz kapitule zakonu Czarnego Orła. Niechaj żaden człowiek nie waży się łamać tej pieczęci. Wilhelm z rodu Gerich. Co? Lekki ból głowy, dobra. Jest ze mną w porządku, chociaż no nie do końca. Nie powiedziałbym, że to jest jakoś bardzo dobry okaz tego, że tutaj czuję się dobrze. Dobra, mogę zapalić sobie tutaj latarnię. I to właśnie zrobimy. O tak. Lekki ból głowy. No ale teraz już się chyba czujesz lepiej, prawda? Bo już nie lata ci tak obraz. Najpierw pójdziemy sobie tutaj. Co to było? O, tutaj już byłem, czyli teraz w tą stronę. Gabinet. O. O. Okej. Chyba bezpieczny. <laughs> Szuflady, koszule. Nic ciekawego. Leć krzesło. Pokaż mi, czy coś tu jest. O, krzesiwo. Weź to krzesiwo. Póki co nic. Dobra, notatka.
17th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped.
You was trapped. No, to ciekawe bardzo. Kamasz. Jeps. Nie rozleciał się, ale... Zniknął? <laughs> Okej, dobra, spoko. Dobrze, nie będę tutaj na razie szedł. Mam jeszcze do sprawdzenia... O Jezu. Aha, dobra. Tu jest coś ciekawego, oprócz jakiejś notatki, której nie mogę podnieść i... A, jednak się rozsypuje, dobra. Mogę zapalić, ale w sumie jest bez sensu takie działanie. Dobra, idziemy tędy. A, coś łazi, coś łazi nade mną. Co jest przy tych obrazach? Tu jest tylko sztuka. Sztuka, wszędzie sztuka. Ktoś bardzo musiał lubić sztukę. Tak. Okej. Co mamy tutaj? Puk, puk. Ja wiem, że tu nie ma żadnego potwora i nie będę się tego bał, bo tu nie ma żadnego potwora. Ale jednak trochę to straszne jest. <clears throat> Pomimo tego. Dobra, co ja tu znalazłem, że takie ładne dźwięki są? Coś tu ciekawego jest? Nie. O. Krzesiwo. Dobra, zapalę sobie to, a wyłączę latarnię, żeby ją oszczędzać. Otwieraj to. O, no oliwa i krzesiwo. Elegancko. Dobra. A tu raczej nic nie będzie, tak? Zgadłem. Dobra. To teraz byliśmy sobie tam, to będziemy sobie teraz tam. To była jakaś waza ze szczątkami, czy what? A zapalimy sobie jeszcze. To w sumie mam dużo tych krzesiw, więc mogę sobie ich używać bez problemu. Aha, tutaj już byłem. Dobra. Więc mogę w tą raz iść w stronę... A zapalim sobie, czemu nie? Cicho! Co my tu będziemy mieli? No, open this. Please. No. Otwórz i otwórz. Nic ciekawego. Nie będę zapalał, bo w sumie nie ma po co. Nie otworzysz tych drzwi, są zamknięte. O, zadania. Drzwi do pokoju poświęconego historii lokalnej są zamknięte. Czy jest jakieś inne wejście? No raczej, jeżeli mi się wyświetliło w dzienniku, no to raczej, że jest. Dobra. Kontynuując, co my tu dalej mamy? Sztuka. Krzesła i sztuka. Super. Zadeskowane okno, nie drzwi. A ogólnie to To po prostu są obrazy. Tak. Tak. No dobra. Wszystko, wszystko. Okej. Hello. Krew. Uuu. Scary. Mamy kamień do obrony. Jest! Stamtąd jest ta krew. Nie tłukąca się latarnia. Fuck yeah. Co to? Oliwa. A, jak ładnie sobie stała. Czy tutaj jest klucz? Nie, bo często w customach, jak u kogoś oglądałem, to tak było. Zgubiłem mój kamień, ale w sumie nie jest mi on teraz potrzebny. A nie mam się przed czym jeszcze bronić. Znaczy nic mnie jeszcze nie atakuje, o tak bym powiedział. Jakieś tylko stare mapy, które mnie nie interesują. To tu jest. Mapy. No i ładnie, właśnie mi się zawaliło wyjście. Najpierw pójdziemy sobie tutaj w takim razie. Krzesiwo nawet znalazłem. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj jakieś ciekawe pomieszczenie. A, retrospekcja.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Dobra, podczas gdy wy chłopaki sobie urządzaliście pogawędki, ja tutaj sobie przeszukałem to, co potrzeba. Więc w tym pomieszczeniu chyba nic ciekawego już nie ma. Nie widzę, żeby tu były jakieś notatki, więc chyba mogę już w sumie tutaj stąd iść. Gdzie ja nie byłem? A, w tych mapach jeszcze nie byłem. Jak z oliwą? Jeszcze możliwie. Hello? Notatki, notatki, mapy, nic ciekawego. Ogólnie. Dobra. Notatka, ale najpierw ja sobie tutaj przeszukam, nic nie ma. Wyciąg. Wyciąg. A, krzesiwa. I notateczka. I leżę. Drzemka.
17th May, 1839.
Dobra.
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Mam iść do tego światła? No dobra, idziemy. Znaczy chciałem pobiec, ale tylko można iść w takim razie.
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Dobra. Touch this. Can't touch this.
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Trzymałeś w rękach artefakt. No super, super, super. Ale mam chyba sanity. Głowa ci zaraz pęknie, a ręce się trzęsą. No to muszę powiedzieć bardzo fajnie. Dobra, popatrz się w to światło, może ci to coś pomoże. Nie. O, ukucnij. Nie no, buja mi się obraz, jakbym się trochę napił, więc nie, nie da rady. No dobra, no to idziemy w takim razie stąd. Nie wiem jeszcze, jak my stąd wyjdziemy, bo w sumie jest wyjście zawalone. Tak jak już powiedziałem. Co dalej? Zadania. Musisz znaleźć nowe wyjście na zewnątrz. No shit, Sherlock. <clears throat> Którędy w takim... Uuu! Tutaj coś jest. Łatwo tę ścianę zburzyć. To co ja mam rzucić w to czymś? Sensowne, muszę powiedzieć. Kamieniem. Albo co to jest? <gasps> To jest rycerz! Piznij tym. Oh yeah! Jestem mądry. Znaczy, o tutaj było. Cześć!
You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Nie to. Zadania. W pokoju poświęconym historii lokalnej znajduje się jakiś ukryty mechanizm. I już wam mówię, co to za mechanizm. Te książki trzeba po prostu pociągać. To jest taki typowy mechanizm na odsuwanie książki. To chyba każdy zna takie coś. Dobra. Najpierw sobie poprzeglądamy, czy tu nic nie ma. Na przykład wezmę skrzynkę i porozpierdzielam tutaj.
Niezniszczalne szkło? A nie, już roztukłem. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj nic. Tutaj, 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 tutaj są tylko te książki, dobra. Lekki ból głowy. No to spoko, jak na razie spoko. Nie jest aż tak źle. Jeszcze nie ma trzech kropek, czyli jeszcze żyjemy. O Boże kochany. Dobra. Ja to wytnę, jak będę czytał, a wy sobie w tym momencie zatrzymcie film, żeby sobie przeczytać, jak ktoś chce. Okej, już przeczytałem tą notatkę. Mam nadzieję, że sobie zatrzymywaliście film w odpowiednim momencie. Lekki ból głowy. No to jeszcze nie jest ze mną aż wcale tak źle, tak jak już mu wcześniej mówiłem. Czyli... Dobra, szukamy tych zasranych książek. Tu jest druga. I tu jest trzecia. Oh yeah! Tu jest zamknięte. I patrzymy, co tutaj się znajduje. W szafie pusto. W kominku. Kominka nie da się otworzyć, bo już jest otwarty. A wypierdziel to. Lekki ból głowy nadal. Kluczyk. Za chwilkę. Otwórz. Trochę mnie denerwuje to, że nie ma celownika takiego typowego. Notatka. No to notatka najpierw. Znowu zostawiam was, żebyście sobie przeczytali. Ja też przeczytam i wytnę to, jak będę czytał, także zatrzymcie w tym momencie film. Okej. I kluczyk. Ja się zamknę w szafie, bo się boję. Kluczyk do piwniczki winnej. Pokaż mi to. Klucz posiada napis piwniczka winna. Dobra. Nic tam na zewnątrz nie ma, więc mogę napierdzielać sobie. Cześć. Halo. A, tylko te drzwi się otwarły. No dobra. Spoczko oczko. Tędy mam wyjść? <gasps> Ja mam w tamtą stronę właśnie idzie ten potwór poszedł. A tutaj jest zamknięte naprawdę? Nie! Nie!
Cholera jasna, pamiętałem to przecież. No nie. A, dobra. Idziemy, idziemy. Nie dziwię się, Daniel, ja już mało nie obsrałem portek. Ale podnoszę ciśnienie te potwory, masakrycznie. Dobra. Wbijamy. Idziemy stąd! Posągi były pogrążone w modłach, wpatrując się w ciemne sklepienie. O, nie, grzyb! Jestem okazem zdrowia. No to cieszę się. Up. I git. Dobra. Czyli tak. Shut up, bitch. Okej. Tu są schody. A więc ja teraz mogę pójść do piwniczki winnej, otworzyć ją. Ale to nie w tym odcinku. W następnym odcinku dopiero zobaczycie, jak ja będę srał w portki, wchodząc tu. Ła. Tak, no bo teraz nie będę miał okazji za bardzo zapisać, a powoli mi się kończy czas odcinka, więc on wtedy przekroczy 30 minut, znaczy 20 minut, 20 parę minut i będzie 30 około ponad, dlatego ja tego nie chcę zrobić, żeby nie był odcinek za długi, żebyście mogli go obejrzeć szybko. Także okej, kończąc już ten odcinek Amnezji. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. W następnym wejdziemy do piwniczki winnej, ja będę srał w portki, wy będziecie się śmieli. Taka, wiecie, standardowa, prawda? Tak jak w Firze też tak było, to taka standardowa. Tylko tutaj jest o wiele ciekawiej, ja bardziej się boję. Także okej, dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnych filmików i na razie.